Witamy serdecznie kandydatów do elektryka. Przed Wami seria wywiadów z uczniami, którzy z pierwszej ręki powiedzą Wam o swoich doświadczeniach związanych z naszą szkołą. Tytułem wstępu chciałabym przedstawić Wam garść informacji.
Oferujemy Wam siedem profili technikum, dwa profile szkoły branżowej i dwa profile liceum ogólnokształcącego. Oczywiście w ramach technikum i szkoły branżowej zapewniamy egzaminy nadające uprawnienia do wykonywania zawodu. W trakcie nauki w technikum uczniowie odbywają czterotygodniowe praktyki u pracodawców.
Szkoła współpracuje z P G E, Bozametem i firmą Stadler.
Posiadamy bogatą ofertę zajęć sportowych, gdzie odnosimy sukcesy na wielu polach.
Oferujemy również wiele kół zainteresowań, możliwość uczestnictwa w konkursach i olimpiadach. Mamy także prężnie działający wolontariat.
A na koniec parę słów o bazie szkolnej. Posiadamy bogato i nowocześnie wyposażone pracownie, bibliotekę, czytelnię, świetlicę i siłownię.
Oferujemy także zakwaterowanie i wyżywienie w internacie na terenie naszej szkoły.
Oczywiście wszystko możecie znaleźć w linku, który widzicie na dole strony.